Mówiłam Wam już o tym, że są różne rodzaje channelingu. Mówiłam o channelingu wewnętrznym, a teraz, jak się domyślacie, jest też taki sposób channelowania, który jest zewnętrzny. I na czym to polega? Bo to jest taka bardzo z grubsza <laughs> klasyfikacja. Więc wewnętrzny, już Wam mówiłam, że przetwarzamy to do środka, pojawia się to jako myśl, jako obraz, jako jakieś odczucie z ciała. Natomiast channeling zewnętrzny, on już ma taką ekspresję do świata zewnętrznego. I taką najprostszą formą channelingu, właśnie tego zewnętrznego, jest takie pisanie automatyczne. I pewnie wiele z Was miało z tym do czynienia. Natomiast przy tym pisaniu automatycznym nie tylko możemy się połączyć z podświadomością, ale możemy też zadawać konkretne pytania. I to jest właśnie ta zmiana, czyli tak samo jak w wyszukiwarce Google, czyli jak szukacie w internecie czegoś, to im bardziej precyzyjne pytanie zadacie, tym bardziej precyzyjną odpowiedź dostaniecie. I tak samo tutaj przy tym pisaniu automatycznym, przy każdej formie channelingu, jeżeli umiemy z tym rozmawiać, to dostajemy bardziej konkretne wskazówki. Inne formy takiego channelingu zewnętrznego to jest forma na przykład przez przekaz taki artystyczny. I to mogą być obrazy, to mogą być symbole, to może być muzyka. Tak naprawdę ja to nazywam taki artyzm. I wtedy po prostu w momencie, kiedy to przez nas przepływa, no to tworzymy takie rzeczy, które nam płyną. Niektórzy mówią z serca, ale tak naprawdę to jest nasz przepływ energetyczny, który chce przez nas przepłynąć i ten przekaz, ta informacja zapisuje się właśnie w takiej formie obrazu, dźwięku czy w jakiejś innej formie takiej artystycznej. A ostatnią formą, która jest taka, myślę, że najbardziej Wam bliska, jeśli myślicie o channelingu, to jest channeling mówiony, czyli taki, że spływa do mnie informacja, a ja po prostu zaczynam mówić i zaczynam mówić w taki sposób, że nawet nie do końca kontroluję to, co mówię, czyli to nie płynie z moich przemyśleń, tylko to płynie z czegoś większego, to właśnie z tego channelu. I w następnym nagraniu opowiem Wam, co to jest to coś większego, co channelujemy. Także zapraszam na kolejne nagranie, a jeśli interesuje Was nauka czytania energii, to serdecznie zapraszam na cykl warsztatów Channeling krok po kroku. Do zobaczenia!